Siemanko, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Brankers, a to kolejny odcinek na tym kanale. Ostatnio w poniedziałek, jak mówiłem, nie zagrałem wszystkie gry o skokach narciarskich, więc muszę te zaległości nadrobić. Jesteśmy dzisiaj w Ski Jump Masters. Gra bardzo mało znana i wcale się nie dziwię, bo na sklepie Play ma tylko 2,7 gwiazdek, więc fatalnie. Dzisiaj sobie zobaczymy, czy jednak ta gra ma jakiś potencjał, czy ta liczba gwiazdek jest odwzorowaniem tego, co ta gra prezentuje. Więc zaczynamy. Od razu nas wita jakiś samouczek, więc może do niego przejdziemy. Tap to get jumper moving. No i dobra, lecimy. I co? Tap and hold after the take off. Dobra. I cyk. Leci. I telemark. A, czyli po prostu mamy trzymać w momencie, gdzie ta kreska będzie. A, czyli i ta, dobra, dobra. To jakiś metr, to 110 metrów było, dobra. Nieźle. End of tutorial. Dobra, i mamy tutaj, może zmienię sobie nick, bo ten wygląda po prostu tragicznie. Wezmę sobie na Brankersa. Tak jest. Dobra. Sobie może zaczniemy od tych skoczni K114. No i zobaczmy, jak to wszystko wyjdzie. Leci. Take off start too late. To mogę jakiś styl sobie zmienić, o co tu chodzi? Nie wiem właśnie. Co? O co tu chodzi? Nie wiem. To jeszcze gorzej skoczyłem. Dobra. Teraz jedziemy. Cyk, cyk. No nie, jeszcze nie. Jeszcze to nie jest perfekcyjne. No to nie są jakieś znakomite wyniki. Więc jeszcze raz będzie trzeba wejść. No, krócej jeszcze. 73 metry. No nie wiem, jak to tutaj zrobić. O mój Boże. Misklik po prostu zrobiłem teraz i już mi się od razu wybił. Dobra. Kurde mać, no znowu misklik zrobiłem. Boże święty. No zarąbiście, dobra, musimy się po prostu nauczyć tutaj skakać. Jedziemy. O. Teraz miskliku nie zrobiłem i to był lepszy skok. 80 metrów może było. 84,5. No może za chwilę dojdziemy do setki. No tym skokiem jeszcze nie. 68,5. No tak naprawdę może dlatego jest ta gra taka zła, że tak naprawdę tutaj tylko Odbijamy się. Nie mamy tutaj jakichś rzeczy, które powodują, że możemy sterować skoczkiem podczas lotu. Więc no nie wiem, co można o tej grze powiedzieć. Tak naprawdę tylko sobie skaczemy normalnie na treningu i nic więcej. Może bym internet włączył. No ten pierwszy skok wręcz fatalny. I tak naprawdę mamy tylko 3 próby. Nie możemy sobie tutaj tak skakać tyle ile chcemy. Myślałem, że będzie rekordzik, ale niestety nie. 78,5. No dobra. Ostatni skok na to, aby tutaj sobie życiówkę poprawić. O Boże! Zapomniałem się wybić. Zapomniałem się wybić. Ja przyzwyczajony jestem do gier, gdzie od razu się wybija, a nie się przytrzymuje gdzie indziej. Dobra, jeszcze raz. No teraz to w ogóle fatalnie. Czyż może będę szedł za tą zieloną linią. No, nie mogę się aż tak w 100% na niej skupić, nie? Teraz 73,5 metra było. A, bo tutaj style, a nie mogę kliknąć, bo to jest styl za ten lot. Nie wiem, co tu jakby desktop scores. A, to tylko moje. To tylko moje. Dobra, to może przejdziemy sobie na większą skocznię. Zobaczymy, jak sobie na niej poradzimy. No fatalnie. Nawet nie było ostatniego metra. 73,5. Dobra, jeszcze raz. O! No, lepiej. 77,5. Ale jak na K114 nie potrafię skoczyć do ostatniego metra, to to będzie tutaj. Chociaż, uuu, dalej! 80 było. 87, to można nawet tutaj spróbować. No na koniec oczywiście przejdziemy sobie do mamutu, bo raczej chcę przejść każdą skocznię. Dobry skok. I tu było 96,5, to mamy szansę na jakiś... Tutaj... Myślałem, że będzie dalej. Ale podobnie, pół metra krócej, więc jest ta stabilność. O, będzie 100. Tak, 101 metrów, super. Super, o to chodzi, więc jeszcze sobie raz tu skoczymy. No nie wiem, mi się zdaje, że tu lepiej sobie radzę. No do tego, że skaczę na skoczni większej, to czy i tak, i tak jest to tragicznie. Chociaż teraz 96 metrów, no utrzymuję jakiś tam poziom. No teraz nie. 86,5 to 9,5 metra krócej. A tu teraz... No, krócej niż rekord, ale 97 metrów to na razie najdalszy skok. No to teraz przejdziemy na K150. No każda skocznia wygląda inaczej, każdy ma jakiś taki inny profil, bo widzicie tutaj, jak to wygląda! Ty! To jest lepsza skocznia! Bo tu tak fajnie się nisko leci, albo po prostu dobrze trafiłem na próg. No ja trafiłem, ja po prostu... Wow, to... Ej, szczerze mi się podoba, że każda skocznia ma inny profil. Jak ta widzicie, tak ta skocznia K150 ma tak, że leci się bardzo dziwnie.
A typu prawie zrobiłby fikołka, ale no nie powiem, bardzo fajna skocznia. Bardzo fajna skocznia i to mi się też tutaj podoba, że jak mówiłem, każda skocznia ma swój profil. No teraz bez telemarku było. O, teraz będzie dobrze. No 140 nie było, ale i tak 137 metrów jak na skoczni K150 to naprawdę, o Boże, jak ja spóźniłem teraz z progu. 109 metrów mimo tego skoczyłem. O Boże. Dobra, ostatnia próba i przejdziemy do następnej skoczni, bo tutaj już mam znakomity wynik i będzie może podobnie jak moja życiówka, tyle samo, 140, ale wylądowane chyba na dwie nogi. No to nie rozmawiajmy, o tym nie rozmawiajmy, tym skoku. 119,5, no po prostu nie trafiłem chyba na próg. O, teraz trafione! Ale też jakoś bez szału, jeżeli chodzi o lądowanie. 139, super. Kast 174. Zobaczmy jak tutaj, no... Myślałem, że będzie dalej się trochę leciało. 155 metrów, no to też bardzo ładny skok. Myślałem, że tym wyjściem z progu sobie nic nie zrobię, a tu... No 145,5. Mamy na razie najdłuższy lot dzisiaj. Może teraz? Wow, pięknie! 165 metrów. Super. No to jeszcze raz. Jeszcze raz tutaj sobie skoczyłem, bo tu idzie mi bardzo dobrze. No i super. No zamierzam w tym odcinku, z powodu tego, że tych skoczni troszeczkę jest, przejść każdą. No, nieźle. 154. Ale na razie nikt nie przebije tego skoku 165-metrowego. Może teraz? Nie. 164,5, zabrakło. Dobra, teraz o proszę bardzo, jak tutaj skonstruowana ta skocznia K184 chyba. Zobaczmy. No, 147,5 to jeszcze gorzej niż na mniejszej skoczni. Boże, ja tego progu nie widzę, to jest najgorsze. Muszę po prostu go wyczuć. Dobra. O, teraz wyczuty. No i dalej o wiele, 159, chociaż troszeczkę zabrakło. No jak chcę tu dojść nawet przy jednej skoczni do punktu K. No teraz w tym skoku nie będzie tego. Telemark robi tak od niechcenia, nie? Po prostu ląduje na te dwie nogi. No. No ostatnia szansa na poprawienie tutaj życiówki. Jest szansa, bo to jest bardzo dobre wyjście z progu. Pięknie! 166,5. Na razie najdalszy skok dzisiaj, a przecież jeszcze nie doszliśmy do skoczni K240. Uuu! Dalej! 168,5. Dobra.
Też to wygląda nieźle. No i też bardzo podobny skok, 164 metry. Może do 170 da się doskoczyć, no da się jak najbardziej, ale tu... No, ten telemark taki, taki ciężki. No i zostają nam jeszcze trzy skocznie, najpierw K190. Proszę bardzo, igielit nawet. No i to jest właśnie dziwne, teraz to przypomina mi skocznię K114, a nie K190. No niestety. 154,5. No to i ostatnia próba. No 158,5, no to wiele krócej niż ta pierwsza, więc jeszcze tutaj mamy szansę się poprawić. Tak. Myślałem, że... A, poprawiłem się! 170 metrów, no i super. Chociaż i tak 20 metrów brakowało do tego 190. Oj, tutaj za wcześnie, ale ładny telemark. Jak to za wcześnie? No dobra, nieważne. A, bo myślałem, że chodzi o telemark, a tu wyjście z progu trochę za wcześnie, też znowu za wcześnie. Ja nie wiem, kiedy ja mam to robić. Dobra, zobaczmy, no jak nie pobiję rekordu, to zostajemy tu. No to jest znowu za wcześnie. No nie wiem, jak tutaj to zrobić, dobra. No trzeba tu jakiś piękny skok oddać. Chyba też za wcześnie, jeszcze całe wyjście, no właśnie. Ostatnia próba. 164, 163. No jaka stabilność jest? Chyba jest życiówka. Tak, 171 metrów, no i super. No i super, no i teraz czas na pierwszą skocznię 200-metrową, bo K200. No i już jesteśmy po igielicie. No i to jest 190 metrów! O kurcze. Nieźle. Też było dobre wyjście. Ooo! Pięknie, 193,5. No też tutaj wysoko się leci. No teraz ten skok o wiele krótszy, ale... No, trzy skoki w granicach 190 metrów naprawdę jest potencjał na te 200. O proszę. No i chyba jest nowa życiówka. Tak jest, 194,5. Super. Kolejny skok. No, te zielone pokazało, że dobrze wyszłem z progu. Gorzej troszeczkę przy tej czerwonej linii. Znowu tak samo. Nie wiem, kiedy ja mam to robić. Bo pokazuję przy tej czerwonej linii, ale dobra. No i wisienka na torcie, creme de la creme, czyli K240. Zobaczmy.
No i tutaj 200 się skacze, 217,5. Więc na razie łatwiutko. Zobaczmy, jak sobie poradzimy teraz w drugim skoku. Chyba podobnie. Tak, podobnie. 200, tyle samo, 217,5. No tutaj jest ta szansa, aby życiówkę poprawić. No nie. No nie, no. Prawie takie same odległości, tylko że ten drugi 215,5 trochę średnio. Dobra. Kolejna próba. O Boże. No teraz to przejechałem, chociaż i tak nie wyglądało to aż tak tragicznie. O! Teraz mi dwa razy się pokazało zielone! I tak skoczyłem gorzej. 217. Czy ja w ogóle doskoczę do 220? No nie, znowu przejechałem. Chociaż? Nie, nie. Takie same. 2, 3 razy 217. Boże. No to było dobre wyjście. No i tyle samo, co się dzieje? Nawet tu wiatru nie ma, co ciekawe, więc tak naprawdę byście skakali, nie wiem, albo z wiatrem w plecy, albo z wiatrem pod narty. O, jest dalej! 218,5. Dobra, to jeszcze takie ostatnia próba. Potem... Czy nie chodzi mi, że ta była ostatnia, tylko te następne, bo chcę przebić te 220, a ja liczę na to, że te 220 przebiję w tych trzech próbach teraz. No jeszcze nie, jeszcze dwie próby. 217. Druga próba. Dobra. No kurczę. No nie da się, nie wiem. Dobra. Ostatnia próba. No i jest chyba nowa życiówka. No 219. No 220 to nie jest, ale i tak też tragicznie nie jest. I cóż. No co mogę powiedzieć? No na tym filmik zakończyliśmy. No gra nie jest aż tak tragiczna, ale na pewno nudna, bo co tu mamy? Tylko tak naprawdę skakać bez jakichś botów, rywalizacji. Mamy to jakiś shop. Tylko że no nie mam tu nic. Są to jakieś skrzynki, które się odblokują za godzinę, ale nie będę specjalnie czekał godzinę po to, aby to otworzyć. Mamy tu jakieś różne tabletki, które dają nam jakieś dobre wyjście z progu, czy też inne tam. No nie, no, ta gra nie jest zła, ale no jednak brakuje takiego czegoś jak na pewno botów, czy też jakichś turniejów, jakichś zwykłych zawodów, bo tu no tak naprawdę skakanie ciągle i pobijanie swoich rekordów to nie jest zbyt fajne, ale no dobra, no.
Na pewno to nie jest jakaś, jak powtarzam, tragiczna gra. No ma potencjał, tylko po prostu trzeba ją rozwinąć troszeczkę lepiej. A my widzimy się dopiero w poniedziałek, czyli już na koniec sezonu, jak tak naprawdę ten sezon 22-23 będzie już historią. No i cóż, w poniedziałek widzimy się w innym świecie, bez tego tygodniowego skakania. No ale cóż, co poradzić. No, zobaczymy dopiero się chyba w letnim Grand Prix, jeżeli chodzi o skoczków. No to dobra. Ja się z wami żegnam, do zobaczenia w następnym odcinku. No i cóż, cieszmy się tymi ostatnimi chwilami tego sezonu w Planicy. I na razie.